Yo, elo, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z mojej mapy e, Górale V dwa dwa, takim prezentacyjnym bardziej. Dziś tak bardziej pokażę wam, co zrobiłem na gospodarce, a może zanim zacznę, to przywitam jeszcze moich, <laughs> jak w familiadzie, moich gości, Przemka i Gimcio. Siemka.
Siema.
I może słów kilka wstępu na temat tego joke'a, co wam zrobiłem na pierwszego kwietnia. Nie, nieliczna grupka osób się zorientowała, że to była tylko taka prowokacja. A tak naprawdę, no właśnie chciałem was tylko wkręcić lekko, ale to nie znaczy, że nic nie zrobiłem. I dlatego właśnie wam pokażę, co zrobiłem na gospodarce. Ci, co przychodzą na live streamy, na Hitbox obecnie, no to widzą, ile czasu poświęcam na mapę. Także pokażę wam może tylko szybko, co zrobiłem. Tutaj zrobiłem taką, widzicie, ogródek. To oczywiście wszystko do poprawki jest jeszcze, nie wiadomo. Ale tego jeszcze może ktoś nie widział, bo to także wrzucałem na Facebooka. Ale nie każdy lajkuje, wiadomo, jak to jest. Taki tutaj zrobiłem podjazd.
Bo kto by ci lajkował?
Tutaj mamy w środku, tutaj ja tak szybko oblecam, pokażę, bo to wszystko będzie przerabiane. Za chwilę mam live streama, więc muszę się wyrobić. Tutaj już mam owce zrobione. Nowy patent jest taki, że one tędy będą sobie przychodziły normalnie do środka. Tutaj jeszcze jest wszystko rozebrane. Tutaj, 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 tutaj. Tutaj mamy oborę, do której również, również wchodzą krowy. Tutaj jeszcze jest wszystko do ogarnięcia. No i mamy tutaj secondary plac, na, na którym miało być, miała być kostka, ale na razie jest ziemia, ale może będzie kostka i taki dość potężny garaż.
Wow.
A tutaj stodoła, która jak wiecie musi być wymieniona na taką jedną, ale to już nie będę może promował. No, także w zasadzie tyle jest zrobione. I wydawać się mogło, że to co przyszedłem teraz to była kwestia dziesięciu minut, no ale nie. Podliczyć robiłem to około no, dwudziestu godzin. Tak, plus minus dwadzieścia godzin to ustawiałem. Więc uwierzcie mi, uwierzcie mi, że to nie jest takie proste.
Ja bym to zrobił w dziesięć minut.
Trzeba wszystko ustawić. Dobra, no generalnie jeszcze ja pokażę wam jedną rzecz, którą zmieniłem. Jak widzicie, zmieniłem sobie tutaj ogrodzenie w centrum. No można to nazwać tak, że centrum wioski. Mamy tutaj otwiera-, otwierajną bramę u Rafik Met, dealer maszyn rolniczych. Nowe ogrodzenie. Nowiuśki szyld. Chyba nie widzieliście, może widzieliście tutaj. Także zmiana na bardziej taki, no żeby nie przerażało to ogrodzenie dwuipółmetrową wysokością. No, w zasadzie to tyle. To jeszcze wróćmy na gospodarkę, no i mm, tutaj możemy podsumować, że mapa, no, no staram się jak mogę, by, by wydać ją, mm, tą, tą betę tak zwaną, co już tam wspominałem wcześniej.
No do dupy, no ale...
No ale no, non stop nad tym pracuję. Także trzymać kciuki i nie hejtować, lecz lajkować i wspierać. No i na live przychodźcie, bo tam naprawdę coś się dzieje, jest w ogóle duża, większa beka i luz niż na tych filmikach, co ja tu mówię. Także no, tyle ode mnie. Dzięki serdecznie za uwagę. Żegnamy się. Pa, pa!
Papa, dzieciaczki.